Cześć, nazywam się Stanisław Barzowski, omówię zadanie wektory. W tym zadaniu mieliśmy wektory i to nie byle jakie wektory, tylko wektory, które mogliśmy obracać o 90 stopni, dowolną liczbę razy. Więc jak mieliśmy taki wektor, to tak jakbyśmy mieli taki wektor, taki wektor, taki wektor i taki wektor. I mieliśmy powiedzieć, jaka jest najmniejsza suma dwóch wektorów, co do odległości, tak? To znaczy na przykład jak mamy taki wektor i taki wektor, no to suma tych dwóch wektorów jest taka, jakaś mniej więcej. I to jest taki wektor. No i odległość tego wektora to jest to, czego szukamy, to, co chcemy zminimalizować. Chcemy wybrać taką parę, żeby to było najmniejsze. I możemy te wektory dowolnie obracać. No dobrze, no to jeżeli możemy je dowolnie obracać, to kto nam zabroni wszystkie je obrócić tak, żeby wskazywały w pierwszą ćwiartkę, jak mają bazę w zerze, tak? To znaczy weźmy sobie takie wektory. Jakiś tak, jakiś tak, jakiś taki, jakiś taki, tak. Jakieś takie wektory. No to kiedy i możemy, i są jakieś ich obroty, tak? Na początek sobie obracamy je tak, a potem zastanawiamy się, co dalej. No to kiedy będzie najlepiej? Jeżeli sobie weźmiemy dowolną parę tych wektorów, to jaki obrót da nam optymalny wynik? No okazuje się, że opłaca nam się zawsze jeden z tych wektorów obrócić o 180 stopni. Dlaczego? No dlatego, że to jest jak jeden wektor jest w postaci jakiejś x1, y1, a drugi jest w postaci jakiejś x2, y2. Ojej. I wszystko jest dodatnie, tak? No to na pewno x1 minus x2, wartość bezwzględna, jest mniejsze od x1 plus x2. No bo znak jest ten sam. No i analogicznie z y. Zatem na pewno opłaca nam się wziąć jeden tak obrócony i drugi odwrotnie. No to zastanówmy się, co to oznacza. To znaczy, że chcemy zawsze wziąć różnicę dwóch wektorów, które mają w pierwszej ćwiartce współrzędne. Co to jest? Różnica dwóch wektorów. O! Odległość między punktami. Więc tak naprawdę w tym całym zadaniu mieliśmy znaleźć parę najbliższych punktów, tylko to nie było takie oczywiste. Zatem, no to teraz rozwiążmy to prawdziwe zadanie, parę najbliższych punktów. To jest akurat dosyć znany problem, tylko sprytnie ukryty. No i jednym z przykładowych rozwiązań to można na kilka sposobów zrobić. Możemy stosować metodę dziel i zwyciężaj. Z która ogólnie opiera się na takiej zasadzie, że jeżeli mamy sobie jakiś zbiór punktów, to dzielimy go sobie jakoś tak mniej więcej na połowę. Znajdujemy sobie w każdej z tych połówek najbliższą parę punktów i teraz interesuje nas tylko, jeżeli byśmy chcieli znaleźć jakiś taki najlepszy wynik, który ma jeden punkt po jednej stronie, a drugi po drugiej, no bo tylko takich jeszcze nie rozważyliśmy, interesuje nas tylko i wyłącznie taki wąski pasek. Pasek, który po każdej stronie ma szerokość tej minimalnej znalezionej odległości. I w takim pasku musimy tylko znaleźć wynik. Po szczegóły odsyłam do literatury. I natomiast to jest prosty, dość łatwy do napisania algorytm. Natomiast tutaj przy okazji chciałem zwrócić uwagę, a propos zadań geometrycznych, na trudność generowania testów. I w tego typu zadaniach wygenerowanie takich do końca dobrych testów jest trudne. Prawie zawsze daje się coś wepchnąć. Tutaj akurat w przypadku naszych testów musimy się przyznać, dosyć dużo rzeczy wchodziło, rzeczy, które nie powinny wchodzić. Natomiast tak w ogóle, ogólnie, nie tylko na tym konteście, warto o tym pomyśleć w przypadku niektórych rodzajów zadań. Czasami daje się na poważnych olimpiadach, jeżeli mamy lepszego pomysłu, wepchnąć coś. A czasami może się okazać, że tak naprawdę dobrze działało, tylko nam się wydawało, że było niewystarczająco dobre. W przypadku geometrii to takie metody mają jakieś ręce i nogi. Dziękuję bardzo.